Siemaneczko, z tej strony Marcin Gracz, a teraz będziemy grać w walentynkową misję. Babka w nas właśnie strzeliła. I sobie w stopę też. Dlaczego ona w ogóle jest amorem? Zwariowała? To jakiś typek? O co tu chodzi? Nie wiem, o co chodzi, ale wiem, jak to przejść, bo sprawdziłem. Jest to cholernie trudne. Naprawdę. Nawet wiedząc, o co chodzi, nie wiem, czy mi się uda. Już nie pamiętam. Kurde, co to było? Dobra. Najpierw musimy iść po butelkę, musimy... Aha, dobra, no. Już od razu babka tutaj jest. Dupą do nas. Musimy wziąć tą butelkę, co tam świeci. Dobra, lecimy po nią. I kurde, co było dalej? Ja pierniczę, to jest tyle rzeczy do zrobienia, że to wygrać, że to jest mała bania. Nie wiem, czy ktoś z was już oglądał odcinki, odcinek z tą misją, ale... Masakra po prostu. Musimy tak, teraz wziąć tą butelkę, potem wejść do kuchni. W kuchni chyba musi, musimy wziąć... Co my musimy wziąć? Kawę musimy wziąć w kuchni. Kawę wziąć w kuchni. Kawa jest tu. To z lewej trzeba wziąć chyba. E, ekspres do kawy trzeba wziąć. To... Już spierdzieliłem. A w sumie? Nie spierdzieliłem. O co chodzi? Zarąbiście. Hop. Ty, easy. <laughs> Ale czemu to są... Czemu... Czemu tam... Czemu stały dwie? Ja zawsze jak powiem easy, to zaraz mnie łapią, ale czemu, czemu ja miałem ten termos z kawusią i nagle się pojawił drugi termos z kawusią obok termosu z kawusią? Tego to już nie rozumiem. To jest jakiś bug, błąd gry znowu again, czy co? Wchodzimy jeszcze raz tu. Ona czyta książkę, pewnie przez pięć sekund, znając życie. Jeszcze raz, lewa kawusia. Wrzucamy ją do termosu. Ona oczywiście już to słyszy, musimy spierdzielać zaraz. Szybko. Szybko. Fajnie. I patrzcie. Czemu są dwa? Czemu mam dwie? Czemu ona mnie już goni znowu? Nie! Nie! O! Nie! Man! Szybciej! O! Dobra, udało się. Ale czemu mam dwa termosy z kawusią? Holender, gdzie ten termos miałem postawić? Dobra, wiem tylko jedno, że truskawki muszę mieć. Ten termos to potem pomyślimy, gdzie postawić. Kurczę, nie pamiętam. Przy tym, przy tym, przy tym, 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 przy tym <laughs> ekspresie? Czy tam skąd wziąłem na stole? A może mam dwa termosy, to i to i... A.
Something doesn't seem right here.
Okej. Czyli jednak trzeba go wziąć do góry. Bierzemy. Zamknijmy to, żeby już się nie kapnęła na pewno, że coś się tu zmieniło.
I teraz jak to wziąć, żeby nie użyć kawiarki, tylko żeby wziąć? Dobrze, trzeba użyć jej nie przy pomocy kawy. Okej. Tak daleko jeszcze nigdy nie zaszliśmy. Teraz musimy, co musimy? Już wam mówię, co musimy. Musimy ogarnąć drabinę. Żeby mnie kliknął znowu wyrzuć. Nie ma jej? Dobra. Ogarnijmy drabinę. To już wiemy, gdzie leży. Okej. I teraz pierwszy raz w historii mam nadzieję, że uda mi się użyć drabiny. Tylko gdzie była ta dziura w suficie? Kurde. Tutaj, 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 tutaj. Dobra. Hop. Patrzcie, udało mi się! Wow, jaki sukces! Pierwszy raz w historii użyłem drabiny! I kurde, nie poleciała na drugą orbitę. Na inną orbitę. Dobra, kładziemy ekspres. No. Co ja robię nie tak? Dobra, mamy ekspres. Teraz robimy kawusie. Mamy kawusie. Teraz bierzemy butelusie. Czekamy, aż się zmiksuje. Okej. Już? Nie. Jeszcze tu leci, leci. Dobra. Już. Bierzemy się do termosika. Okej, mamy. Tak daleko jeszcze nie było. Dobra nasza. Teraz ona jest na dole, więc możemy sobie śmiało zejść. No. Śmiało zeszliśmy. Okej, teraz musimy iść. Mix the coffee with strawberries to make it taste like fruit. Czyli musimy zmiksować to z truskawkami, żeby smakowało jak napój. Napój. <laughs> Jak napój. Dobra, mamy strawberriesy. I teraz musimy znaleźć dziada. Nie jest tu napisane, co prawda, znajdź dziada, ale trzeba znaleźć dziada, nie? On akurat wchodzi też do góry, więc musimy szybko znaleźć dziada. Czym prędzej znaleźć dziada. Ta misja na tym polega. Znajdź dziada. Gdzie jest dziad? Czy tu gdzieś jest dziad? Nie ma dziada. Dziad? Nie ma dziada. Kurde, gdzie był ten dziad? Jest dziad, patrzcie! Cześć dziadzie! Co za typ! Patrzcie, co on ma za oczy w ogóle. Wygląda jak zombie, nie dziad. Dobra, i on ma tutaj w karteczce... O nie, tam... Zwariuję! Tak się podjarałem dziadem, <laughs> że tam je złapała, no. Już byliśmy tak blisko. Już miałem dziada w garści. Już miałem wziąć jego kartkę i zobaczyć tajny napis. Odejdź, babo, bo już naprawdę nie mam cierpliwości. Idź sobie. Szybciej. Można cię przyspieszyć?
Dobra, poszło. My tylko tutaj szybko, hop. Najpierw ekspres, żeby kawy nie wsypać. Ekspres. Teraz kawa. Teraz zamknąć szafkę. Teraz dzida do góry. Dzida do góry, żeby na nią teraz nie wpaść. Nie wiem, gdzie jest ten pokój do tańca, mam nadzieję, że nie tu. Jesteśmy tu. Bierzemy drabinę. Drabina wzięta. Lecimy. Mamy już tyle asortymentu, że już nic nas nie powstrzyma. Tylko ta baba. Ewentualnie. Dobra. Dobra, nasza. Plecami jest, nas nie zobaczy. Drabina jest. Wchodzimy. Szybko.
Kawusia. Kawusia do środka, kawusi, Magic Expressu.
Ona robi kupę? Takie rzeczy? A nie, ona śpi. Myślałem, że siedzi na tronie. Ślepy ja. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Kurde, pół godziny się obracałem, nie? Dobra, idziemy na dwór, bo potrzebujemy truskawek, żeby smakowała kawa jak soczek. Mamy truskawki i teraz musimy znaleźć dziada. Ona jest akurat tutaj, wchodzi do góry. Kurde, a dziad też jest u góry. To mamy problem. Houston. A drabiny <laughs> też już tu nie ma, żeby wejść bokiem. Dobra, może nas nie zauważy. Nie zauważy nas pani? Obiecuje pani? Dobra. Chyba nie zauważyła. W końcu jest głupim babsztylem. Gorzej, że ona idzie do tamtego pokoju koło dziada. Dobra, dziad, dziadzie, czy jesteś tu? Jest dziad. Jest dziad. Zerknijmy teraz na tą kartkę dziada w końcu. I hate kids. Duże H osiem kidy z. Kidy z. Musimy do tego komputerka wpisać. A, myślałem, że będziemy musieli to wpisywać. Duży znak, mały znak, ile by to czasu trwało. A tak, kliknęliśmy OK, on sam to wpisał fajnie, teraz spierdzielajmy stąd szybko, bo zamówiliśmy właśnie paczkę za tysiąc dolców z jej konta. W tej paczce powinny, powinien być blender. Co? Tylko podstawka do blendera? No tak. Czyli musimy znaleźć jeszcze ten blender. W kuchni. A ona oczywiście jest akurat w kuchni. Okej, poszła sobie gdzieś tam. My za jej plecami czmychniemy. Czmychniemy czy nie? No jeszcze chwilkę. Dobra, poszła. I do kuchni, do kuchni, do kuchni. Gdzie jest ten blender? Gdzie był ten blender? Gdzie jest blender?
O rzecz, o jest, jest blender, jest, już się bałem, że nie wiem, co się dzieje. Ona nie idzie do kuchni, prawda? Weszła do kuchni. Nie chcę tego spierdzielić, nie chcę tego spierdzielić, nie chcę tego spierdzielić, nie chcę tego spierdzielić. Uf, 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 udało się. O rzecz. Czemu nie mogę tu wskoczyć? Dobra, nieważne, nieważne, nie złapała nas, no. To jest najważniejsze, już się zestresowałem, no już jesteśmy tak blisko. Już tylko musimy zmiksować to za pomocą blendera, a później odłożyć w jakieś miejsce, którego nie wiem jakie. Postawię na tym stole po prostu przed tym. Schodzi na dół, czyli, czyli znowu tu. Nie, wyszła, wyszła z kuchni, dobra, to wracamy, wracamy, wracamy. Stawiamy tego blendera. Ale co jest nie tak? No. Proszę, nie wchodzić do kuchni, prawda? Znowu. Dobra, ogląda telewizję. To dobra nasza, naprawdę dobra nasza. Czy na, <laughs> naprawdę? Czy nam się uda? O nie! Znajdź drogę, żeby schłodzić miksturę. Jak ją schłodzić? Czemu ja nie mogę nawet podnieść? Znajdź drogę, żeby schłodzić miksturę? Jeszcze coś? Ile już rzeczy w tej misji stworzyliśmy? Jeszcze ja mam to schłodzić? Ona jest w kuchni i nas goni. Nie no. Nie wierzę po prostu. Czemu ja nie mogę wziąć? Muszę wziąć pewnie lód jakiś czy coś. Z lodówki. Z zamrażarki, już nie wiem naprawdę. Zamrażarka u góry. Kostki lodu. Dobra, mam, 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 mam. Mam, mam, mam. Hop. Uda się? Uda się. Jak teraz się nie uda, to się poddaję po prostu na dziś, ale musi się udać. Gdzie ona jest? Mam nadzieję, że nie gdzieś tutaj za rogiem, prawda? Nie jest gdzieś tu za rogiem. Nie ma jej tu za rogiem. Dobra, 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 błagam. To było tu, tu ją znalazłem. Tu mi kazali ją postawić. Tak, postawiłem. Teraz tylko ucieknę i mam to. Nie wierzę. Jest! W końcu mi się coś udało! Jestem taki podekscytowany. Jak naprawdę w ogóle nie... Nie przewidziałem jeszcze, że ten lód. Bang! Już myślałem, że nie przejdę. O ja, już wiem, jak to się skończy. Otumaniliśmy ją tym, tym czymś, z kawą i z czymś tam. Ale... W zasadzie nie wiem, jak to zadziałało. Że ona wcześniej na niego spojrzała.
Byłem taki podekscytowany. I dałem ciała. Naprawdę nie wiem. Zrobiłem wszystko! Jak ktoś wie, dlaczego nie przeszedłem tej misji, to naprawdę napiszcie mi. Napiszcie mi w komentarzu, bo jestem załamany. Ale łapka w górę mile widziana na pocieszenie. Subik z dzwonkiem też. Cześć. Brak mi słów.